A będziesz tak spała? Ja bym chciała tam usiąść, szczerze mówiąc. No niestety, popołudniowa drzemeczka. Ja się muszę dostosować. No tak, ciekawe, czemu całe życie jestem ufafluniona. Wiesz coś o tym? Czy nic o tym nie wiesz? Nic nie wiesz na ten temat. Dlaczego mamusia całe życie jest ufafluniona? W ogóle nic o tym nie wiem. Cześć kochane, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Dzisiaj będzie jeden z Waszych ulubionych tematów, czyli haul. W tytule wiadomo, jaki haul to będzie, bo nie omieszkałam zamieścić na okładce informacji dokładnej. Haul Boho Etno Wiosna dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co kupiłam? Będzie pięć rzeczy. Będę się trzymała tematu, nie będę płynęła, nie będzie żadnych dygresji, będzie bardzo szybko, bardzo treściwie. I oczywiście Wy w to wszyscy bardzo wierzycie, prawda? Dokładnie. Kochani, jakoś tak chwyciło mnie tą wiosną na bawełnę. Totalnie mnie chwyciło na bawełnę, bo każda pora roku cechuje się takimi innymi upodobaniami, jeżeli chodzi o, o materiały. I miałam, widzieliście na pewno ten vlog skórzany, wełniany i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zdecydowanie jak przychodzi wiosna, robi się cieplej, to nie wiem, czy Wy tak macie, ale ja bardzo zaczynam doceniać normalne, klasyczne, fajne bawełny. I teraz tytułem wstępu, słuchajcie, o bawełny wbrew pozorom wcale nie jest tak łatwo. Mówiłam Wam w tym przeglądzie trendów, w tej prasóweczce, którą sobie razem zrobiłyśmy, że szukam od jakiegoś czasu kurtki bawełnianej pikowanej, bawełnianej pikowanej, takiej właśnie w stylu boho. Ona miała już być do momentu nagra- nagrywania tego filmiku, no ale niestety się nie doczekałam, bo cały czas jej nie znalazłam, bo naprawdę jest trudno o fajne bawełny. Ostatnio też przez dłuższy czas poszukiwałam zwykłego czarnego bawełnianego swetra. Chciałam, żeby był po prostu prostym swetrem, lekko oversize, zwykły czarny sweter, tylko żeby był bawełniany. Słuchajcie, jest nie do dostania. W końcu mi się udało, ale zanim mi się udało, to przez ileś dni żałowałam, bo miałam taki świetny sweter, mega stary, mega fajny z Zary, czarny. Ale wiecie, jak jest z bawełną, jak się opierze. No niestety ta bawełna traci kolor yy, i coraz bardziej się robi taka bardziej szara, szara, szara yy, i zaczyna to słabo wyglądać. I ja ten sweter, słuchajcie, oddałam. I potem jak szukałam teraz, długo trwały te poszukiwania ideału czarnego swetra, a tak naprawdę nie udało, po prostu zwykłego czarnego swetra, to już doszło do tego, że zaczęłam żałować, że go oddałam, bo stwierdziłam, że cholera, mogłam po prostu kupić farbkę i ufarbować ten cholerny sweter i farbować go tak często jak trzeba, bo był naprawdę fajny. Znalazłam, może jakoś go nakręcę, w tym odcinku tego swetra nie będzie, ale tylko Wam powiem, że naprawdę nie jest to łatwa sprawa. Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą chciałam Wam pokazać, a tak naprawdę dwie rzeczy, bo jestem w butach wyjątkowo, bo wiecie, że zwykle u siebie w domu nagrywam na bosaka, bo my w ogóle wszyscy chodzimy na bosaka. W sensie mamy taką instytucję kapci niby, Ale rzadko w tej instytu-, z tej instytucji korzystamy. Pierwsze, co chciałam Wam pokazać, to yy, mój piękny czarny komplecik, bo uwaga, to, w co jestem ubrana, yy, to nie jest sukienka. Nie wiem, czy muszę zrobić przykuc, czy będzie widać. Możliwe, że nie będzie widać, ale i tak Wam pokażę zdjęcia z boku, jak to wygląda. Spódnica i bluzka. Spódnica i bluzka. Zaczęło się od bluzki, bo bluzkę zobaczyłam natychmiast, wrzuciłam ją do koszyka na Outnecie, czyli na tym wyprzedażowym portalu Neta, Net-a-Porter. To jest firma Tiger Lily, firma, która specjalizuje się w kostiumach kąpielowych. No wiecie, tak robiłam sobie przegląd po prostu, co tam na lato, no bo lato się zbliża. Oczywiście nie robiłam przeglądu po to, żeby coś kupić, tylko tak wiecie, chciałam się zorientować, co się dzieje i zobaczyłam tę bluzkę i w tej bluzce natychmiast się zakochałam, bo jest bawełniana. Więc stwierdziłam, że absolutnie bluzka tak. No i potem tak jakoś, wiesz, wiecie, palec mi tak, tak mi ten palec poleciał, e, przejrzałam już wszystko, co tam Tiger Lily jest, e, i zobaczyłam tę spódnicę. E, ona była przeceniona bardzo mocno, bo kupiłam ją za, uwaga, trzydzieści siedem euro, e, czyli, e, czyli, e, czyli w dobrej cenie jak na, jak na Outnet i w dobrej cenie jak na... Jestem cała w tym psie i kocie, po prostu wyglądam jak ostatnia fleja, naprawdę. Chyba przestaniecie wchodzić na meble. Ha, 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 nigdy to się nie stanie. Także zdecydowałam się sobie kupić taki uroczy komplecik, natomiast zaletą niewątpliwą kupowania takich komplecików jest to, że można je nosić również oddzielnie, czyli że można mieć fajną bluzkę do jeansów, standardowo, nie? Wszystko, co kupuję, jest do jeansów. Standard, bluzkę do jeansów, do shortów, do innych spódnic, bo taka bluzka z takimi rękawami, w takim właśnie stylu, stylu boho jest bardzo potrzebna na lato. Czasem już słońce za bardzo, za bardzo parzy, praży i wtedy bluzki z, z długim rękawem są nieocenione, są nieocenione na, na letnie wieczory. No a kolor czarny, wiadomo, że kolor czarny jest bardzo fajny, jest uniwersalny i w ogóle uważam, że czerń w lecie wygląda fantastycznie. Aczkolwiek w zeszłym roku kupiłam mojej teściowej przepiękną sukienkę, czarną bawełnianą e, i chyba ani razu jej nie miała. Więc dopilnuję w Krynicy Morskiej w tym roku Ula, żeby się nosiła. Tak nie może być po prostu. I spódnica też. Spódnice teraz jakoś tak wracają, te spódnice do łask. Zauważyłyście, że, od, że odchodzi się od sukienek? Przynajmniej ja zauważyłam, ja zawsze byłam, wiecie, że jestem bardzo sukienkowa, ale jakoś tak teraz zauważyłam, że się, że się trochę odchodzi od sukienek. A co założyłam do tego czarnego kompleciku? Otóż słuchajcie, uwiedziona reklamą e, bucików takich, no to właśnie właściwie w kategorii kapcie można rozpatrywać. Kafka Concept ma przedstawicielstwo na Polskę firmy Aniel. To jest firma włoska, która szyje buty ręcznie i są to buty do tańca. Ale wypuścili też takie, takie śliczne mokasynki. I jak zobaczyłam te mokasynki właśnie w kolorze takiego ciepłego beżu, takie miękkie paputki, takie fajne kapetki, to nie mogłam im się oprzeć i stwierdziłam, że one właśnie doskonale będą pasowały do tej koncepcji, żeby tej wiosny, a na początku lata wręcz, pójść trochę W klimat etno boho. To, co od razu Wam powiem, to nie wiem dlaczego, ale słuchajcie, to są takiej długości sznurówki. W sensie, wiecie, te, te frędzelki są takiej długości, więc już jak te buty raz założyłam, to się mało te frędzelki nie pozabijałam. Więc teraz ich jeszcze nie chciałam obcinać, żeby Wam pokazać, ale one dzisiaj będą obcinane. Tak znacznie skracane, bo one oczywiście są po to, żeby trochę zacieśnić but, żeby się trzymał nogi, ale one i tak się bardzo ładnie trzymają, więc, więc to mi nie będzie potrzebne, po prostu wymierzę, jaka długość jest idealna i, i tutaj ciachnę. Buciki są mięciutkie, są, no mojemu mężowi nie bardzo się spodobały, bo on woli takie mokasyny bardziej, że tak powiem, uformowane regularnie. To są takie naprawdę mięciutkie, milutkie butki na miękkiej podeszwie. Zatyłki niestety trochę wystają poza podeszwę, wobec czego już po pierwszej podróży samochodem, jak prowadziłam, to widzę, że niestety już tutaj się zabrudziły, no ale trudno, taki jest los takich butów. I one tak naprawdę w niczym to nie będzie przeszkadzało, dlatego że ta forma i idea jest taka, że one mogą być takie leciutko wysmortuchane, a będą nadal wyglądały ślicznie. Oczywiście jedyne co, to nie zamierzam ich moczyć, bo podejrzewam, że z takim delikatnym zamszem, jakby zostały zamoczone, to może to się źle skończyć dla koloru, a tego już bym nie chciała. No i słuchajcie, pozostajemy w temacie bawełny, dlatego że kolejna rzecz, poza czarnym swetrem, którego poszukiwałam, marzył mi się kardigan etno. Marzyłam o tym, widywałam u dziewczyn na Mazurach takie fantastyczne swetry, właśnie bawełniane, żakardowe i bardzo, bardzo, bardzo mi się to podobało, ale długo nie mogłam znaleźć takiego idealnego. I jak zobaczyłam ten sweter na Zalando, to jest firma Odd Molly, to natychmiast po prostu wiedziałam, że ten kardigan musi być mój. Tak jak mówię, nie wiem, na ile to będzie widać na człowieku tutaj, ale kardigan wygląda tak. No zobaczcie, no te buty, spódnica i od razu bym chciała się przenieść na Mazury. Od razu marzę o takim lipcowym wieczorze na Mazurach, bo tam nigdy nie jest tak do końca ciepło, wiecie. Więc ten kardigan idealnie mi się przyda. A on będzie też świetnie wyglądał do jasnych, szerokich jeansów, będzie świetnie wyglądał do shortów jeansowych. No słuchajcie, te frędzelki to naprawdę jest tak, że chwila nieuwagi już są rozwiązane i już się plączą. Także jedyne co, to nie wiem, czy to widać, ja tego nie zauważyłam, jak go kupowałam, że on nie jest tylko czarno-beżowo-biały, ale to są takie blade, blade fragmenty y, turkusiku. Ale takiego bladego, tak jak mówię, blade fragmenty i bladego turkusiku, y, więc y, nadal jest taki dosyć monochromatyczny i aż, i aż tak mi to nie przeszkadza. Aczkolwiek uważam, że bez tego turkusiku byłby jeszcze fajniejszy. Jest oczywiście tkany, to nie jest drukowany materiał, tylko, tylko, tylko jest to, jest to bawełna tkana, czyli te wzory są tkane, bo, ta, bo nie chciałam nadruków, dlatego że nadruki, no nie wiem, nie podobają mi się. Także ma frędzelki, ma pasek. Ojej, nie ma kieszeni.
No nie, to pomyłka, słuchajcie. Nie ma kieszeni, czy nie mogę jej znaleźć? Nie ma kieszeni, no nic, to trochę to, słuchajcie, tutaj duży minusik, bo jednak taki sweter też się prosi, żeby łapy włożyć do kieszeni, prawda? Ten materiał, słuchajcie, ta bawełna jest, jest na tyle gruba, że no to nie jest taki sweterek taki leciutki na, na takie chłodniejsze wieczory, tylko on może po prostu pełnić rolę takiego, takiego okrycia, jak naprawdę zrobi się chłodno. A że jest bawełniany, no to idealnie nadaje się na lato, bo jak wiecie, ja lubię też wełny w lecie, bo wełny e, chłodzą. E, natomiast mam dużo swetrów kaszmirowych, a kaszmir się absolutnie nie nadaje na ciepłe dni, dlatego że kaszmir bardzo grzeje. Tadam! I kolejna rzecz, którą kupiłam, e, to jest wbrew pozorom wcale nie bluzka, to jest sukieneczka. Bardzo krótka sukieneczka, taka plażowa sukieneczka. Również Tiger Lily, lub również Outnet. To właśnie wtedy jak, jak to kupowałam, to tak ona mi się rzuciła w oczy i stwierdziłam, że tak naprawdę to, to dlaczego nie zobaczę, bo jest tak bardzo, bardzo w tym klimacie etno, o który mi chodziło, żeby, żeby kilka rzeczy kupić. E, takich sukienek oczywiście podejrzewam, że kilka mam w takim klimacie, natomiast absolutnie nie w taki wzór. No i to jest takie cudo na lato, które, które można założyć na plaży, ale jak się wieczorem założy do restauracji, to się absolutnie nic nie stanie. Do takiej oczywiście restauracji przy plaży i do takiej niezobowiązującej restauracji. I w przypadku tej tkaniny, właśnie tej wiskoza Tencel, muszę powiedzieć, że to jest absolutnie takie, takie doświadczenie bawełniane. Zresztą ostatnio się zaczęłam, wiecie, trochę interesować, czytać tam, czy, czy różni poliester od wiskozy, te z Was, które wiedzą, to wiedzą, ale tak powiem, że wiecie co, tak naprawdę okazuje się, że wiskoza jest dużo lepsza od poliestru. Wiskoza jest produkowana z drewna, natomiast poliester jest produkowany z butelek P E T, także jednak tutaj jesteśmy bliżej natury, mimo że oczywiście droga od drzewa do materiału jest bardzo, bardzo długa. I można by się tradycyjnie kłócić, co jest bardziej ekologiczne, czy wycinanie drzew i produkowanie, produkowanie materiałów, czy produkowanie materiałów z odpadów plastikowych. Nie wiem, pozostawiam tę kwestię nierozstrzygniętą, jeszcze tego sama nie rozstrzygnęłam we własnej głowie. Także coś czuję, słuchajcie, że z tą sukieneczką bardzo się polubimy, bo ona będzie taka i do Grecji, i na Mazury, i kto wie gdzie jeszcze, bo jeszcze Wam nie zdradzę, już zdradziłam, gdzie będę w te wakacje, ale ostatniego, ale pierwszej tak naprawdę destynacji, w którą lecimy, jeszcze Wam nie zdradzę, zobaczycie. I nie będą to ciepłe kraje. Pozostając w tej tematyce, w, te, w sensie w tematyce boho, boho etno, to pokażę Wam jeszcze, jaki kupiłam kostium. To jest pierwszy kostium, który kupiłam w tym sezonie. A wiecie, u mnie nie ma niestety sezonu takiego, żebym nie zgrzeszyła i nie kupiła chociaż dwóch kostiumów kąpielowych. Ale wiecie, trochę się zmienia sylwetka, trochę się zmieniają trendy.
A przede wszystkim ja w tych kostiumach naprawdę dużo czasu spędzam w lecie, a one mają to do siebie, że się strasznie zużywają. I teraz mówię poważnie, strasznie się zużywają, dlatego że zwłaszcza załatwia je woda w basenie. No nie tylko woda w basenie, ale też słońce, woda słona. No generalnie jest to taka, taka część garderoby, którą naprawdę w mojej opinii dosyć, dosyć szybko się zużywa. Także tutaj jest to jakby usprawiedliwieniem, że co sezon się kupuje. Patrzę teraz, słuchajcie, że jest tyle samo tego kostiumu, w sensie materiału, chodzi o materiał, co metek, nie? Naprawdę, te metki są po prostu... Ten kostium kupiłam na Zalando, to jest firma Tezenis i absolutnie zachwyciły mnie te kwiatki, ta kolorystyka, ten beż, brązy z takimi różami, delikatną pomarańczą. Po prostu cudo. Ten, widziałam, że góry od tego kostiumu są w różnych kształtach, także każdy może dobrać taki kształt, jaki mu pasuje, jaki, jaki lubi. I też są różne majtki. Ja akurat wzięłam takie, takie, takie klasyczne, ale są, są też takie wyżej zabudowane, są też takie, że jest tylko sznurek w tyłku. No do wyboru, do koloru generalnie. Wybaczycie mi, mam nadzieję, że kostiumu nie będę pokazywała na osobie. Pewnie może na osobie go Wam pokażę, jak, jak już będę na wakacjach. Tak wyglądają moje zakupy. No już się nie ubiorę w ten kardigan, bo jest trochę gorąco. Tak, dzięki. Właśnie marzyłam o tym, żeby jeszcze mieć trochę Twojej sierści, jakąś taką trochę śliny na tej spódnicy, bo jest zdecydowanie za mało wytytłana jeszcze. Także tak, kochane, to są moje zakupy. Dajcie znać, jak Wam się podobały i dajcie koniecznie znać, czy Wy tej wiosny też macie jakiś taki wybrany klimat, w który poszłyście z zakupami albo w który, który preferujecie w ubieraniu się. Całuję Was mocno, pa!